Teraz!
Cześć, Pawciu.
Witam, wracam do formy. Ziomek już nic nie będzie sapał, tak?
Powiedz, czekaj, czekaj, Pawełku, czekaj, Pawełku, powiedz nam, kurwa, kiedy wracasz do treningu?
Tak? No, już wracam do siebie. Tydzień czasu zacząłem jeść, pompki robić, wcześniej robiłem. Tkanka jest nasycana, odpowiednio uzupełniany suplement diety. Kilka razy worek stuknąłem, tylko sobie pomyślałem o tobie, jak cię dopadnę w swoje dłonie. I ci wytłumaczę, że jesteś moim bratem, a ja synem. Znowu rodzina będzie razem, wszyscy razem zjednani, zjednoczeni, z szeregu. Tak o, będą stali i spoglądali w niebo.
No to teraz może, Pawełku, jakaś, kurwa, jakiś krótki pokaz boksu na worku? Ale seria, super seria musi być, super seria.
Dobra. Do tego piosenka. Deszcze niespokojne.
Minutę masz trzaskać w worek, dawaj, Paweł.
O, torba J.
Minutę trwa jedna sesja. Musisz trzaskać.
Na razie jeszcze 2 tygodnie muszę potrenować, bo teraz już takie dopiero pierwsze koty za płoty.
Słuchaj.
Poczułem, aż mi tu prąd przeszedł po łokciu. Panie doktorze, może pan zobaczy tutaj. Jak uderzyłem w lewą stroną, to aż od barka tu mi odgięło i głowę nie mogę tak zginać teraz. I teraz muszę trenować, tak o, wytrenowywać i nigdy już nie będę tym samym karateką, co kiedyś. Dlatego muszę teraz z powrotem... O! Znowu!
Paweł.
Ćwiczenia robią swoje.
Paweł, seria.
My jesteśmy...
Seria, kurwa.
Ostrowiecki, Świętokrzyski!
Tak jest. Lecisz. Tak jest. But, but, kopyto. Kopa też mu coś daj.
Forehanda.